Cześć, witajcie na kanale Grzesiek Opowiada. W tym odcinku zajmiemy się pierwszym polskim C D ROMem. Zapytacie pewnie, ale skąd właściwie ja wiem, który C D ROM był pierwszy? No więc posłużę się tutaj tym, co widać na tej płycie, którą właśnie przedstawiam. Jest to płyta, która była w dziewięćdziesiątym piątym roku dołączona do czasopisma P C World Komputer. I na tej płycie mamy napisane, że to jest pierwszy C D ROM wytłoczony w Polsce. No więc przyjmijmy, że ta płyta była po prostu pierwsza. Oczywiście przedtem polskie firmy wydawały płyty, tłoczyły, tylko były one tłoczone w różnych przedsiębiorstwach poza granicami naszego kraju. Samo przedsiębiorstwo, które podpisało się tutaj na tej płycie, czyli firma Energotel, trudno mi było w internecie znaleźć coś więcej na temat, y, tej firmy. Znalazłem kilka informacji o jakichś różnych, y, problemach prawnych, ale wydawało się, że mogą być związane z tą firmą, ale niekoniecznie, bo nigdzie nie znalazłem bezpośredniej informacji, żeby ta firma Energotel tłoczyła płyty. Znalazłem za to informację na Discogs o jednym singlu, który został wytłoczony przez tę firmę i na O L X-ie przez moment mignęła mi, i na O L X-ie przez moment mignęła mi oferta na płytę C D audio poznańskich słowików, na której było napisane pierwsza płyta C D wytłoczona w Polsce. Niestety nie udało się jej pozyskać, ktoś ją zdjął po prostu tutaj z tego serwisu i, i nie mam nic poza zdjęciem. Ale wracając do mojej pierwszej płyty C D ROM. Załóżmy, że ona była pierwsza. Mamy tutaj czasopismo. Mamy listopad roku dziewięćdziesiątego piątego i czasopismo P C World Komputer, tak jak już wcześniej wspominałem. Na samej okładce mamy obrazek tej płyty, że płyta jakaś jest w środku i była to pierwsza płyta, która była w tym czasopiśmie, z zawartością przygotowaną przez to czasopismo. I teraz skąd ta płyta C D ROM tak właściwie się u mnie wzięła? Jak pewnie wiecie, albo i nie wiecie, od pewnego czasu, a właściwie od kiedy te gazety wychodziły, zbieram i P C World Komputer, i, i Chipa i tak dalej, ale moja przygoda z P C World Komputer tak, y, na poważnie, jak zacząłem kupować to czasopismo, zaczęła się w roku dziewięćdziesiątym siódmym, a płyta pierwsza pojawiła się w roku dziewięćdziesiątym piątym, więc, y, osobiście tego magazynu nie kupiłem i od pewnego czasu tutaj już polowałem na te pierwsze płyty. Udało mi się uzbierać wszystkie praktycznie od numeru czwartego aż po numer sto któryś w latach grubych dwutysięcznych, czyli tam dwa tysiące trzeci, czwarty czy coś takiego, bo do tego momentu miałem wszystkie płyty, ale wciąż te pierwsze płyty były dla mnie zagadką. Nawet nie wiedziałem wtedy, że kiedyś P C World Komputer miał trochę inne logo. No i tutaj wracając właśnie do tego innego logo, to na pierwszych tych płytach jest właśnie to wcześniejsze logo P C World i pod spodem jest komputer. To komputer pochodzi od czasopisma Komputer, które zostało chyba z tego co wiem kupione przez, y, P C World. No ale wracając do tej pierwszej płyty wytłoczonej w Polsce, no to udało mi się kupić Właśnie te wszystkie numery praktycznie od numeru piątego czy czwartego wzwyż. Potem przez moment udało mi się kupić numer tam trzeci, czwarty, czyli te pierwsze tutaj, które mi brakowały, ale wciąż nie mogłem trafić na ten numer jeden. I dodatkowo numer jeden i te wcześniejsze numery, to problem jest taki, że nigdzie, tak jak Wam pokażę w tym czasopiśmie, nie ma nawet zdjęcia, jak wygląda ta płyta. Jeśli chodzi o e, zawartość tego pierwszego C D ROMu, no to jest we wstępniaku tutaj numeru jedenaście dziewięćdziesiąt pięć, czyli z listopada, jest trochę informacji o zawartości płyty, ale nie było żadnego zdjęcia ani informacji, kto tą płytę wytłoczył, jak ona powstała, czy miała w ogóle okładkę, czy była w pudełku. Praktycznie zero informacji na ten temat. Patrząc jeszcze tak dalej na tą płytę wytłoczoną przez firmę Energotel, możemy zobaczyć, że na płycie dumnie napisano Made in Poland. Tego, szczerze powiedziawszy, takiego też logo tego Energotelu też nigdy wcześniej nie widziałem i nie wiedziałem też na, na płytach Made in Poland. No ale może jeszcze na jakich płytach to się zdarzało. Jeśli chodzi o samą tą płytę, no to czas nie obszedł się z nią zbyt delikatnie. Płyta jest troszeczkę pofalowana. Działa bardzo wolno, ponieważ co chwilę płyta się rozpędza, zatrzymuje, rozpędza, zatrzymuje i tak dalej, i tak w kółko, ale udało mi się z płyty skopiować, powiedziałbym, informację, jak wygląda sam układ katalogów i jakie programowanie te mniejsze jest tam na tej płycie, bo sądzę, że te większe pakiety, których nie udało mi się skopiować, można znaleźć spokojnie gdzieś indziej, a często perełki takie związane z jakimś starym opro-, oprogramowaniem to są właśnie te mniejsze programy, a nie te duże pakiety, które bez problemu pewnie da się w internecie znaleźć nawet pełne wersje. Jeśli chodzi o samą płytę, to nie ma ona w ogóle żadnego menu, po włożeniu nic nam nie startuje. Jedyne co, no to mamy podział na poszczególne katalogi, pogrupowanie różnych programów. Mamy też pliki readme, które opisują, czym mniej więcej który program jest. I na tym się kończy właściwie cała zawartość przygotowana przez... Chociaż nie w każdym folderze takie readme było. Dodali krótkie opisy, ale nic, nic ponadto, żadne menu tutaj się nie pojawiło. No oczywiście na pierwszej płycie, tej z dziewięćdziesiątego piątego roku, P C World Komputer nie poprzestał. Pojawiały się raz po raz kolejne płyty. Zdecydowano się w dziewięćdziesiątym szóstym roku na dodawanie płyt kwartalnie, a od dziewięćdziesiątego siódmego roku było już miesięcznie, by w dziewięćdziesiątym ósmym podwoić liczbę płyt do dwóch miesięcznie, a później zdarzały się nawet i cztery, a w niektórych wydaniach były na zmianę płyty D V D i C D, ale to już w latach późniejszych. W takich pudełkach tutaj plastikowych włożonych z okładkami. Czy okładka istniała dla numeru pierwszego, tego nie wiem. Okładki nigdy nie, nie widziałem, tak jak mówiłem, w żadnym magazynie też nie było informacji, jak ona wyglądała. Do pozostałych okładki mam.
Oprócz samej metody pakowania i tutaj obecności okładki lub nie, oczywiście ewoluowała też zawartość samej płyty, nie tylko jakby to zewnętrzne, też logo się zmieniło. I teraz jeśli chodzi o samą zawartość, no to w pierwszej numerze, tak jak już pokazałem, nie mieliśmy nic oprócz samych folderów i różnych programów pogrupowanych w nich. Plus, plus tam opis, powiedzmy, w README. Jednak w numerze dwa dziewięćdziesiąt sześć pojawia się pewna nowość, mamy już menu, które prezentuje nam zawartość całej płyty. W pierwszym numerze dziewięćdziesiątego szóstego roku, czyli tej płycie dwa dziewięćdziesiąt sześć, tak, bo płyty mają numery nie tyle kolejne w danym roku, tylko numery magazynów, do których były dołączone. No i teraz to menu nie ma jeszcze autostartu, no bo autostart to wynalazek, tak z tego co mi się wydaje, pod Windows, a samo menu jest pod DOS, więc płyta automatycznie nie startuje. <clears throat> Co ciekawe, mamy opis mechaniki tego menu, w jaki sposób ono działa i tak dalej, plus całą instrukcję, kurczę, półtora strony opisu praktycznie, gdzieś pomiędzy stroną setną a sto drugą w magazynie. Tutaj możecie zobaczyć po prostu, jak dokładnie opisano ten twór, czyli to menu w wersji jeden zero. Tutaj mamy też samą płytę, możemy popodziwiać, jak ona wygląda, ale ciekawe jest na pewno, jak to menu działa, co tam w środku jest i tak dalej. No to to przejdźmy teraz sobie do niego i mamy, jak już mówiłem wcześniej, brak autostartu. Drugą charakterystyczną rzeczą i wcześniej też oczywiście było to, że nazwy plików i folderów są ośmioznakowe po to, żeby tutaj w dosie nie mieć problemów. No i jeśli uruchomimy sobie to menu, widzimy wstępniak od redakcji na sam początek. Pod klawiszem P mamy pomoc, no i możemy się przeklikać przez kolejne trzy ekrany właśnie z tą pomocą. No i na końcu trafimy na ekran główny z wyborem elementów. Żeby przemieszczać się po nim, możemy użyć myszki, ale ją trzeba jakoś tam skonfigurować. Generalnie prościej jest po prostu wykorzystać klawisz tabulacji. Mamy też tutaj opis całej płyty w pigułce, jakby ktoś zgubił kartkę lub nie mógł sobie przeczytać po prostu, co jest na płycie, bo płyta jest w środku w napędzie. Mamy także dział P C World Komputer, w którym mamy dodatkowe artykuły, które możemy sobie przeczytać, które są przygotowane specjalnie chyba na tą płytę. Nie ma tam żadnych obrazków, możemy jednak się poprzesuwać, powiedziałbym, po samym tekście góra-dół, a lewo-prawo możemy przemieszczać się pomiędzy różnymi artykułami, szybciej niż wychodzić i wchodzić do tego menu. W dziale Info mamy reklamy. Z ciekawostek są tutaj katalogi z oprogramowaniem. Dzisiaj to taka, powiedziałbym, trochę gratka, bo możemy zobaczyć, co wtedy było oferowane na sprzedaż. Często są też nawet ceny, tylko tutaj za chwilę zobaczymy, czy one jednak są.
Dwie firmy tutaj umieściły swoją ofertę. Była to firma ShareNet, gdzie mamy pełen katalog z wielopoziomowym systemem wybierania katalogami oraz skrócony taki tutaj system z obrazkami, gdzie możemy sobie zobaczyć screeny z poszczególnych aplikacji. I mamy też katalog firmy T T S, ten jest jednak mniej rozbudowany, nie stanowi zewnętrznej aplikacji, możemy się po nich, i możemy się po nim przemieszczać i możemy się po nim przemieszczać tak jak po tych artykułach P C World Komputer. W dziale Dema mamy tutaj do wyboru ileś różnych wersji demonstracyjnych, a w dziale Multimedia ciekawostki, które były bardzo użyteczne w tamtych czasach, ponieważ są to różnego typu animacje, filmy, kliparty, muzyka, które w dobie braku internetu i dostępu do sieci były bardzo ciekawym oknem tutaj na, na świat, żeby zobaczyć, co też tworzyli inni i jakie tutaj elementy można by było wykorzystać do własnych eksperymentów. Mamy także katalog shareware, gdzie mamy ładnie pogrupowane po systemach operacyjnych różnego typu oprogramowanie właśnie tego typu, no i wersje testowe. A co było dalej? No, w tym roku płyty, tak jak mówiłem, w dziewięćdziesiątym szóstym były wydawane co kwartał. Druga pojawiła się w numerze majowym. Jest to druga płyta właśnie w tym roku dziewięćdziesiątym szóstym, a trzecia w ogóle taka przygotowana przez czasopismo. I teraz widać, jak pokazuje tu cena z płytą to już osiem dziewięćdziesiąt, czyli za płytę musieliśmy dopłacić trzy złote dziewięćdziesiąt groszy. I tak każdy praktycznie magazyn właśnie z płyty bez płyty, z płytą bez płyty, to ten bez płyty był tańszy, a z płytą był droższy. Jak tutaj ta płyta nam wyewoluowała i pudełko też, zmienił się kolor, logo pozostało to samo. No i na samej płycie mamy też szczegółowo rozpisane, co się też na niej znajduje. Ok, no ale nie po to tutaj <laughs> będziemy, nie będziemy samej płyty oglądać z zewnątrz, włóżmy ją do napędu i tym razem po włożeniu do napędu płyta startuje automatycznie. Mamy menu w wersji dwa zero, tym razem już pod Windows, a nie pod DOS. No i na samym starcie słyszymy już różnicę, bo pojawia się dźwięk, pojawia się logo, mamy na początku muzyczkę, no i z dziesięciolecia samego magazynu Komputer w ogólności, a P C World Komputer wtedy, informacje o tym świętowaniu i o tym, co tam się działo przez te dziesięć lat. Mamy też, po przejściu do menu mamy informacje o wydawnictwie i tak dalej, te rzeczy, które pojawiły się wcześniej, czyli kto płytę, co na płycie się znajduje, kto ją wydał, instrukcja i tak dalej. Sam program jest pod Windows. Jak klikniemy sobie na ikonę dysku, to tutaj mamy informację o zawartości samej płyty, a tą kulkę z napisem P C World mamy właśnie te dodatkowe, dodatkową war-, a po kliknięciu na kulkę tą P C World mamy dodatkowe dokumenty do czytania, taką dodatkową zawartość czasopisma umieszczoną na płycie C D.
Oprócz tego mamy różne katalogi z oprogramowaniem, dema, aplikacje i tak dalej. Jak sobie wejdziemy tutaj do tych na przykład dem, no to zobaczymy, że kolejną nowością, która się tutaj pojawia, są też screeny. Po kliknięciu na ikonę tej, tej palety tutaj malarskiej, która jest też ikoną Painta z Windowsa trzy jedenaście, możemy sobie zobaczyć screeny. Więc po to, żeby ludziom się kojarzyło, że to jest, są screeny, dlatego jest ta ikona tego Painta. Mamy też grupę multimedia, tak jak też wcześniej. Co ciekawe, pojawia się tutaj też odtwarzacz plików M O D. M O D to takie małe pliki, które zawierają sample, z których skonstruowana jest cała ścieżka dźwiękowa, czy niektóre są pozapętlane i tak dalej, przez co pliki M O D mają dużo mniejszą, du-, przez co pliki M O D mają dużo mniejszy rozmiar, aniżeli skompli-, skompresowana cała muzyka, no bo one są taką składanką mniejszych kawałków. Brzmi to moim zdaniem lepiej niż MIDI. No oczywiście MIDI może brzmieć dużo lepiej, jeżeli mamy odpowiedniej jakości właśnie te sample, ale jest to taka, takie coś pomiędzy, powiedziałbym, d-, y, dobrym y, odtwarzaczem plików MIDI, a, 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 a plikiem takim normalnym z muzyką. Taką M P trzy na przykład. Mamy też katalog gry, a tutaj pod czerwonym krzyżykiem instrukcje. No i też mamy reklamy. Co ciekawe, pojawia się tutaj też firma California Computers, która była chyba własnością tego samego właściciela co firma Karen. Już teraz nie pamiętam do-, dokładnie, ale w książce właśnie tej Bajty Polskie też właśnie widziałem opis związany z tą firmą. No i mamy też katalogi. Te dwa, które omawiałem, dwa, które omawiałem już wcześniej, tej firmy ShareNet z obrazkami i bez obrazków, tej firmy T T S, one się tutaj specjalnie nie zmieniły, może jedynie jakieś tam powiedzmy oprogramowanie ubyło, przybyło. No i mamy też dodatkowo katalog firmy D H O. No i możemy sobie przez niego się przeklikać. No i po zakończeniu wszystkiego możemy wyjść z samej aplikacji. Mamy tym razem takie outro, takie outro, nie wiem, no takie po prostu ekran mamy żegnający nas. No i teraz w roku dziewięćdziesiątym szóstym pojawiła się też trzecia płyta w numerze wrześniowym dziewięć dziewięćdziesiąt sześć. Tym razem cena tego magazynu to już było dziewięć dziewięćdziesiąt, a nie osiem dziewięćdziesiąt jak było wcześniej, czyli o złotówkę podrożało. No i sama płyta też, e, mam ją tutaj z okładkami w pudełku. Na samej płycie mamy też informacje o jej zawartości. Trzecia płyta w ogóle oczywiście, jest to czwarta płyta w ogóle, trzecia po prostu w tym roku. W tym roku jeszcze jedną pokażę z, z tego, z tego roku. E, logo magazynu pozostało takie jak na tych wcześniejszych.
Jeśli spojrzymy sobie do wstępniaka tego P C World Komputer, to pojawiają się ciekawe informacje i dyskusje o tym, co inni dołączali na swoich płytach do magazynów i a propos różnych wątpliwości natury prawnej czy licencyjnej, czy dane oprogramowanie można było tam umieścić, czy go nie można było umieścić. No taka ciekawa tutaj dyskusja, trochę takie mam wrażenie przepychanka, kto lepiej dbał o prawość tego, co się tam na płycie pojawiło. Mamy też w roku dziewięćdziesiątym tutaj szóstym, tym, mamy też w tym wrześniu dziewięćdziesiąt sześć, tak jak też i we wcześniejszych numerach, instrukcję do tego menu. Do tego, mamy też instrukcję do tego menu w wersji trzy zero, mamy cały opis, tym razem całej płyty, zawartości i tak dalej, tego, w jaki sposób działa menu, jakie oprogramowanie się znalazło i tak dalej. Ale oczywiście pewnie interesuje Was, co, co rzeczywiście było na tej płycie, więc włóżmy ją na, do napędu. No i znowu zaczynamy sobie od krótkiego filmu. Pojawia się troszeczkę inne tło. Tutaj miał być dźwięk oryginalny z tego filmu, jednak okazało się, że w tle leci muzyczka Ennio Morricone i przez to YouTube oznacza to swoim Content I D, więc będzie musiał Wam wystarczyć mój komentarz o tym mniej więcej, o co w tym filmiku chodziło. Jak już zresztą było widać na początku, miesięcznik P C World Komputer wywodził się od czasopisma Komputer, które zapoczątkowane zostało w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku. No i teraz świętuje tutaj swoje dziesięciolecie w dziewięćdziesiątym szóstym roku. W tle będziemy mieli filmik pokazujący, w jaki sposób wygląda drukowanie samego magazynu, w jaki sposób wygląda jego pakowanie, układanie na paletach i przygotowywanie dla czytelników. Tutaj jest właśnie ten numer na dziesięciolecie, w jaki sposób on był stopniowo przygotowywany w samej drukarni. Na filmie też widzimy pracowników drukarni, widzimy też pracowników redakcji samej czasopisma P C World Komputer. Możemy zwrócić uwagę, jakie komputery pojawiają się w tle, jak poszczególne osoby są ubrane wtedy w tym dziewięćdziesiątym szóstym roku, co było na topie. Możemy też zwrócić uwagę na to, że tam była przekazywana dyskietka, dlatego że P C World Komputer wychodził już od roku z dodatkową dyskietką jako nośnikiem programów d-, dołączanych do samego czasopisma, a kwartalnie pojawiała się tutaj płyta C D, którą właśnie omawiamy i z której właśnie w tym momencie korzystamy. Pakowanie magazynu, tak jak widzimy tutaj na filmiku, było częściowo ręczne, umieszczanie w jakichś tutaj foliowych opakowaniach, pewnie razem z tą płytą. Trudno powiedzieć, czy płyta właśnie tutaj miała to opakowanie, czy nie, bo widzę, że foliowany jest sam magazyn tutaj, Dodatkowo mamy też informację o nakładzie samego czasopisma, które w tamtych czasach było bardzo duże, bo wynosiło, nakład wynosił sto tysięcy egzemplarzy. Jest też odwołanie do oryginału, czyli P C World, który na świecie podobno miał nakład rzędu miliona egzemplarzy. Jest też informacja, że sam nakład jest kontrolowany przez dwie różne firmy, czyli liczony niezależnie od samego czasopisma, jeżeli nie są to przechwałki samego czasopisma, ale obiektywne dane. No i na koniec mamy tutaj świętowanie, że jest to dziesięć lat magazynu i mamy tam top sto chyba jakiś. No to wracamy z powrotem. Mamy też możliwość przejrzenia materiałów dodatkowych, jakie czasopismo przygotowało. Wygląd menu w stosunku do tej wersji dwa zero, z tego co widzę, większych zmian tutaj nie ma. W dziale reklam też mniej więcej to samo. W multimediach za wiele się tutaj nie pojawia. Mamy też, e, katar-, mamy też katalog shareware. Z ciekawostek mamy tutaj jakieś odtwarzacze filmów. Możemy tutaj sobie trochę popatrzeć, jak takie menu działa, no ale generalnie już tutaj w wersji pomiędzy wersją dwa zero a trzy zero dużych zmian nie było. Kolejna płyta, jak tutaj widzimy, pojawia się w magazynie grudniowym dwanaście dziewięćdziesiąt sześć. Wstępniaka w tym numerze chyba zabrakło, więc tam nic o płycie nie było jej zawartości. Więc od razu możemy przejść sobie na stronę, która omawia zawartość samej płyty. Warto zwrócić też uwagę, że sam magazyn zmienia logo. Zmieniło się logo także na samym płycie wytłoczonej o numerze pięć. No i w tym numerze i opisie zawartości samej płyty już, e, podarowano sobie instrukcję. Nie ma też informacji, by wersja trzy zero awansowała do czegoś więcej, czyli prawdopodobnie ta menu jest nadal w wersji trzy zero. No i jak sobie spojrzymy na samą płytkę, no to możemy sobie ją obejrzeć. Tutaj mamy pudełko, przód, tył, krótką instrukcję, co się dzieje po włożeniu tutaj w środku. No i na samej płycie oczywiście nadrukowaną mamy informację o jej zawartości. No a teraz jak przejdziemy sobie do samej płyty, włożymy ją do napędu, no to pojawia nam się informacja, że magazyn świętuje stu, świętuje to, że jest wydawany w nakładzie stu tysięcy egzemplarzy. Dzisiaj to niesamowite w życiu, żadne już chyba czasopismo komputerowe nie będzie miało takiego nakładu, nawet chyba o zasięgu światowym, bo, bo przeszliśmy praktycznie wszyscy, wszyscy na cyfrowe wydawanie, a papierowe no to jest tylko takie, powiedziałbym, w większości kolekcjonerskie. No i jak przejdziemy sobie do samego menu, to widzimy, że, że wersja trzy zero nadal pozostała wersją trzy zero. Świadczy o tym chociażby fakt, że mamy to stare logo, a teraz już pojawiło się nowe. No, reklamy, instrukcje, mniej więcej tutaj obsługi samej płyty także bez zmian. Działy pozostałe też widać, że już się trochę ustabilizowały. Pojawia się jako ciekawostka tutaj dział dedykowany firmie Neosoft. W multimediach mamy programy do obsługi plików M I D I i prezentacji.
A w shareware mamy mieszankę tego i owego. Większych programów i pakietów tutaj nie będę omawiać, bo nie, nie to było moim celem, ale pokazanie jakby jak zmieniało się same menu, jak zmieniały się sama, jak zmieniała się sama zawartość płyty i sposób jej przedstawiania zarówno w magazynie, jak i na samej płycie. A kolejne numery czasopisma, tak jak już wspominałem wcześniej, od roku praktycznie dziewięćdziesiątego siódmego, były już zawsze z jakąś płytą, jedną, dwoma, trzema, czterema, D V D i tak dalej. Więc na długi, długi czas płyty zawitały do magazynu P C World Komputer. Potem magazyn był wydawany od któregoś roku już bez płyt, ale dokładnie nie wiem od którego momentu. A teraz już chyba wydawany nie jest w ogóle. W Polsce przynajmniej. Takie były pierwsze płyty i pierwsze numery z tymi płytami, y, P C World Komputer. Teraz już wiecie, jaka płyta była pierwsza wytłoczona w Polsce. Pierwsza płyta C D ROM wytłoczona w Polsce. Była to płyta dołączona do magazynu P C World Komputer. Z ciekawostek można jeszcze dodać, że, e, ta pierwsza płyta była wytworzona, ta pierwsza płyta była wytłoczona przez firmę Energotel, ale kolejne już nie. Kolejne były tłoczone przez inne tłocznie, więc, e, trudno mi powiedzieć, ile płyt ten Energotel wyt-, wytłoczył w ogóle. Wi-, ja wiem o trzech, ale może będziecie w stanie powiedzieć coś więcej, może o tej firmie lub czym ona się w ogóle jeszcze poza tym za-, zajmowała, bo w internecie o firmach, które istniały w pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych, to raczej wiele się nie znajdzie. Musiałbym szukać po jakichś gazetach lub wydaniach papierowych tych gazet, a tak przeglądając te różne chipy, czy przeglądając P C, różne P C Worldy, nigdy nie natrafiłem de facto na, na, na to, na to przedsiębiorstwo, czym ono się zajmowało. Więc to by było na tyle. Mam nadzieję, że taki przegląd, y, pierwszych płyt C D ROM dołączanych do P C World Komputer Was zainteresował. Jakby co, mogę też spróbować przejść przez pierwsze płyty do innych czasopism, bo mam też sporo płyt do czasopisma Chip, chyba też wszystkie od początku do też gdzieś połowy lat dwutysięcznych, chyba do dwa tysiące, albo nawet do dwa tysiące dziesiątego wszystkie. Więc, y, jest tego całkiem sporo. Dzisiaj może to nie ma wielkiej jakby wartości, <laughs> czy też wartości nawet kolekcjonerskiej, ale dla mnie jest to fajna ciekawostka, że można sobie przejść przez taką płytę, zobaczyć, co w danym momencie było na topie, co było ciekawe, co nie. Zrobiłem też jeden odcinek, dlaczego lubię tego typu płyty, a tutaj to był taki deep dive po prostu w to, żeby przejść sobie przez wszystkie, e, pierwsze płyty z czasopisma P C World Komputer i widać, jak to się po prostu kształtowało na tych pierwszych, tych pierwszych latach, że pojawiała się po prostu sama koncepcja tej płyty, jak, co na tej płycie ma być, co tam, czego ma nie być, jak to pogrupować, jak opisać, jak to przedstawić czytelnikom. I widać, że wtedy wykuwała się ta jakby idea tych menu po prostu na samych płytach C D. Te menu wyewoluowały bardzo dużo, można powiedzieć, bo teraz P C World, tak jak widzieliście, były, było bez menu, potem była pierwsza, druga, trzecia wersja, zaczynając od DOSa poprzez Windows, ale później było tego dużo więcej i te pomysły moim zdaniem były czasami bardzo ciekawe.
Więc jeśli ten temat Was interesuje, to mogę spróbować zeksplorować więcej tych płyt i po prostu przedstawić różne typy tych menu, jakie się pojawiały i co się w nich zmieniało. A tymczasem dziękuję za oglądanie. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę. Jak się bardzo <laughs> podobało, to możecie zasubskrybować. A jak się jeszcze <laughs> bardziej podobało, to możecie spróbować mnie wesprzeć tam, klikając tego dolarka, czy tam serduszko, czy jak to tam wygląda. A więc trzymajcie się, do usłyszenia. Mam nadzieję, że było słychać fajnie, bo zmieniłem też sposób nagrywania, zmieniłem mikrofon i jestem ciekaw, czy to w ogóle słychać. No nic, to cześć!